Moim zdaniem się nie opłaca brać tych. Najdroższe i najsłabsze. Jako ciekawostka, czemu nie? Cześć! Dzisiaj jest super dzień, bo będę testował oliwki różnego rodzaju. I z pastą anchois, i z pastą z papryki, i, cze-, i czarne. Z dwóch sklepów, z Biedronki i z Lidla. To nie są moje ulubione oliwki, bo e, moje ulubione to są tego typu e, całe z pestką. Mam swojego ulubionego producenta, e, testuję też inne, ale te najbardziej dostępne oliwki mamy w Biedronce i w Lidlu. Te w Biedronce są o dziwo droższe i mają mniejszą gramaturę. Można je zazwyczaj dostać na tygodniu hiszpańskim czy iberyjskim. Nie wiem jak to, które z których jest w Biedronce, które w Lidlu. Raz na jakiś czas są tam tygodnie hiszpańskie bądź iberyjskie i można dostać te oliwki. Te z Lidla kosztują cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Biorę na tapetę z anchois. Mają sto siedemdziesiąt gramów po odsączeniu, a te z Biedronki kosztują pięćdziesiąt dziewięć i mają sto pięćdziesiąt gramów po odsączeniu, czy są droższe o złotówkę i jest ich mniej. Masa mniej więcej taka sama. Jeszcze raz, lubię oliwki, ale to nie są moje ulubione. Jakby takim benchmarkiem oliwkowym są te oliwki Maxi, już zostało mi dosłownie kilka sztuk. To są Maxi oliwki z pestką. One mają najwięcej smaku. Ja sobie, żeby sobie przypomnieć i sobie ustawić smak, który będzie tym takim bazowym, zjem jedną oliwkę z pestką. Pycha. Bardzo dobra. Dobra, i mam teraz już, wiem czego oczekuję, wiem czego się spodziewać. To nie są też wszystkie oliwki z ich oferty, ponieważ są też w słoiku, różne są. Dzisiaj mam takie. Z Lidla oliwki z papryką, z pastą paprykową właściwie. Czarne oliwki i oliwki z pastą anchois. O, tutaj się to nazywa zielone oliwki nadziewane pastą z sardeli, ale to jest anchois. A z Biedry jest też z pastą z sardeli, czyli anchois, oraz nowość. Ja już ją mam od wczoraj w lodówce otwarte, ale dzisiaj dopiero wpadłem na pomysł, żeby nagrywać test. Są to zielone oliwki nadziewane pastą z pomarańczy. Ciekawostka. Zaraz Wam powiem, czy są smaczne, czy nie i jak to wygląda. Pomyślałem sobie, że może zrobię blind testa. Sprawdzę, czy w ogóle potrafię rozpoznać oliwki pomiędzy różnymi nadzieniami, a może się uda znaleźć również różnicę pomiędzy tymi z Lidla a z Biedronki, z pastą anchois. Tu jeszcze cie-, mała ciekawostka. Jeżeli gdzieś widzicie nazwa sardela bądź anchois, jest to właściwie to samo. Moja żona zaraz przyjdzie i pomoże mi zrobić tutaj wymieszanie tych oliwek, a ja w międzyczasie sprawdzę, jak łatwo otwierają się te puszki. Najpierw z Lidla.
Będziemy mieli teraz co jeść przez dwa dni z rzędu. Bardzo lubimy oliwki, jemy codziennie, robimy sobie różne pasty, dodajemy do makaronów, na śniadanie, na kolację. Nawet bierzemy czasami puszki sobie na wynos, na piknik. Dobra, te puszki z Lidla bardzo łatwo się otwierają. Teraz z Biedry została tylko jedna. Uuu, ekstra. Słuchajcie, ja zazwyczaj przyzwyczaiłem się do takich standardów, że jak wchodzę do Biedronki, to tam zazwyczaj są pogniecione i poniszczone puszki, a tym razem mile mnie moja Biedronka zaskoczyła. Bardzo fajnie wszystko elegancko, czysto, natomiast w Lidlu praktycznie wszystkie czarne oliwki były pogniecione. Nie wiem, co się wydarzyło, czy ta paleta komuś gdzieś spadła, czy co się wydarzyło, ale bardzo nieestetycznie. Wziąłem taką, która była najmniej pognieciona. One na razie tak są ustawione. Moja żona teraz przyjdzie i mi to wymiesza. Te oliwki w sumie rzadko można znaleźć na promocjach, dlatego że one są mocno powiązane z tymi tygodniami hiszpańskimi, iberyjskimi, ale my szukamy fajnych produktów na promocjach i nawet mamy taką grupę ze znajomymi i też zapraszam Was do wejścia do tej grupy i zapisania się. To jest grupa na Facebooku, normalna grupa na Facebooku, rozsądne zakupy, wydawanie pieniędzy. Podsyłamy sobie tam fajne promocje na jedzenie, fajne promocje na produkty nie tylko spożywcze i dajemy sobie też inspirację, co akurat z tych produktów można dobrego zrobić do jedzenia. W opisie pod filmem znajduje się link do tej grupy. Serdecznie Was do tej grupy zapraszam. Zaczynamy blind test i od razu będę je oceniał, czy mi smakują, czy nie. Będę starał się zgadnąć. Oliwka przed, przed chwilą z pestką zjedzona. Mam ten smak. Dobra. Po zapachu jest to prawdopodobnie papryka. I nie jest to taka typowa papryka czerwona, tylko to jest chyba pimento. Mm. Bardzo smaczna. Smaczna zalewa w ogóle w tej oliwce jest. Dobrze zbalansowana kwasowość. Sama oliwka, z, no słabo ją czuć. Struktura i tekstura tej oliwki jest dobra. Jest taka dosyć jędrna, chrupiąca, nie, nie rozpada się szybko, trzeba ją pogryźć. Ale atutem tych oliwek jest ta pasta. To jest pasta pimento. Nie pamiętam, który, który to był sklep, ale to jest chyba z Biedronki. To jest chyba Biedronka. A nie, przecież my w Biedronce mieliśmy tylko anchois i e, pomarańcze. Cofam. To jest Lidl Pimento z pastą paprykową.
Zgadza się.
Fajnie, bardzo dobre. Bardzo dobra pasta i bardzo fajna. To nie jest taka typowa papryka, którą nadziewa się oliwki. Jest w niej coś takiego, coś takiego charakterystycznego. To jest ewidentnie inny typ papryki. Bardzo smaczny. To jest chyba czarna oliwka.
Mhm. Czarna oliwka. Lubię czarne oliwki. Chociaż moimi faworytami są zielone. Czarne oliwki też są dobre. Tutaj niestety ewidentnie brak pestki powoduje, że ta oliwka sporo utraciła smaku. Nie jest już tak intensywna. Ten smak szybko się kończy. Są to dobre oliwki, łatwo się je je, można z nich robić różne koreczki, można to wrzucić do sałatki, bo nie mają pestki, co nie? Ale żeby, jeżeli ktoś jest koneserem oliwek i naprawdę je lubi, to powinien szukać tych oliwek z pestką, ponieważ mają więcej smaku. Nie jest to mój faworyt. Czarne oliwki z Lidla. Zgadłem?
Tak. Weź do siebie bliżej, bo cię wystawiłam.
Tutaj?
Tak.
To są anchois. Mm. Fajny rybny posmak. Mm. Bardzo lubię oliwki z anchois. Uważam, że sardele z oliwkami pasują. Ten smak się na maksa uzupełnia. Czuć dużo umami. Fajna zalewa. Mm. Te oliwki są dosyć małe. Wielkością przypominają mi te oliwki z Lidla z pastą pimento, więc strzelam, że to są z Lidla.
To musisz porównać jeszcze drugie też.
Mmm, te są jeszcze smaczniejsze. Te drugie są lepsze.
I strzelasz, że które są skąd?
Nie wiem, pierwsze są z Lidla, drugie z Biedronki.
Odwrotnie. To bardziej ci smakowały te z Lidla.
Bardziej mi smakowały z Lidla.
Tańsze.
Te tańsze. Są dobre. I mają, wiecie co? Ten taki smaczek anchois w środku jest bardziej intensywny, a sama oliwka jest większa i ma więcej miąższu. Jest, i, i jest bardziej chrupka. Także bardzo, bardzo, bardzo dobre. Czyli anchois z Lidla.
Tak.
Polecam.
Możesz sobie jeszcze zepsuć smak na koniec.
Okej, i to spodziewałem się, że dostanę gdzieś na początku. Mm, słuchajcie, to jest ciekawostka. Jakby wam to opisać? Oliwka z nadzieniem pomarańczowym. Znaczy to nie jest złe. To nie jest takie, że nie chcę tego jeść. Mogę zjeść kolejną. Tylko że to jest chyba skórka pomarańczowa w środku. To coś jest tak, jak, takiego, jakbyście w bakaliach, jak jest ke- na keksie macie te skórki pomarańczowe, gdyby to otrząść z cukru i z lukru i namoczyć w occie i wsadzić w oliwkę, to tak to smakuje. Ogólnie jest to nawet spoko, jakby tak z każdą kolejną oliwką się bardzo, bardziej do tego przekonuję. Jest to odświeżające, ale jest mało tego smaku umami, który z kolei jest w oliwkach z anchois. Te z anchois są zdecydowanie lepsze. One kosztują wszystkie tyle samo?
Yy, te wszystkie, tak, wszystkie z Lidla, tylko że te z Lidla niektóre są, mają inną gramaturę, te z anchois mają największą.
Aha, i są tej samej cenie, co na przykład te z... Te z...
Wszystkie z Lidla kosztują cztery dziewięćdziesiąt Dziewięć, a wszystkie z Biedronki pięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
A te z pomarańczą były z Biedronki.
Tak.
To wiecie co? Moim zdaniem się nie opłaca brać tych. Najdroższe i najsłabsze. Jako ciekawostka, czemu nie?
Albo dla gości.
Albo dla gości, jak przyjdą goście, to możecie ich zaprosić, powiedzieć, mamy dla was coś specjalnego, fajne, fajne oliweczki, zapraszamy. Tutaj jeszcze szybko wyjdą, nie? Szybko tacy goście wyjdą. Moim faworytem jest anchois z Lidla. Z pastą paprykową też z Lidla jest dobre. I to są moje dwa faworyty. Najsmaczniejsze, najlepsze z tej, z tej, z tej całej grupy. No, ale zdecydowanie polecam Wam jeść oliwki, które mają pestki. Muszę sobie teraz oczyścić smak. Te są zdecydowanie najlepsze, mają najwięcej smaku. Pestka zachowuje smak. Mm. I zachowuje też strukturę dla tej oliwki. Bardzo dobre. Mm. Słuchajcie. No, na moim kanale pojawiają się różnego rodzaju treści. Kulinarne, vlogi, podróżnicze, ale też będą się pojawiać tego rodzaju testy, ponieważ ja mam wyrobione zdanie na tematy kulinarne. Mam, mam swoje, mam swoje faworyty, mam swoje ulubione produkty i będę je testował. Także zapraszam do subskrypcji, zapraszam do komentowania, które wasze są ulubione oliwki. Jeżeli macie jakiegoś producenta sprawdzonego właśnie oliwek z pestkami, to dajcie mi koniecznie znać. Przetestuję, kupię i przetestuję. A tymczasem do usłyszenia. Cześć.